Nie? Dobra, ja już zacząłem nagrywać, cholera jasna.
No polskiego nie zna.
Zaraz ty nie będziesz znać.
Ja zawsze znam polski.
Aha.
Może jestem dyslektykiem, ale znam polski. Kurde, teraz będzie trudno trochę.
Siema.
Elo.
Dobra, teraz już wiem, jak mam to robić. To tu miało być. A ja tu sobie pojechałem o jedno dalej.
Czerwona wełna mi się już kończy.
Fuck, ale bym spadł. Nie, wiecie, nie wiem, dlaczego robię podwójny, ale robię. Co mi tam wełny nie żal. Co to za...
No musiałem zejść po czerwoną wełnę.
Co chwilę to jakieś owce latają.
To one umieją latać?
Chodzą, no. Pasuje?
No. Niebieski mi już nie będzie potrzebny. A tu mam jeszcze.
Welcome to Saint-Tropez. A ja źle zrobiłem. Źle zrobiłem, źle zrobiłem. Gdzie jest ta sala wełna? A tu. Tu jest calne. Ale tu nie ma. Celno. Tu będzie zamknięcie. No nie tu. Tu będzie... Please day.
Co? Aha. Ja już ci biorę. Już, znaczy już robię. Ja chcę mi się spać. W ogóle zapomniałem dziś łóżka. To zrobimy sobie dzionek. Nie?
No. No fuck, co ja robię źle?
No.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobrze jest. O dwa musiałem.
Ja sobie tu muszę układać wszystko, bo kurde, mam źle.
No zgłupiałem. O Jezu.
<sighs> Ty zawsze zgłupiałeś.
Zaraz ty zgłupiesz.
<laughs> Fajnie. I vice versa.
Fajnie. Teraz jest dobrze. Teraz jest dobrze.
Michał?
Co?
Mogę dednąć?
No czemu nie?
O, następny piesek pływa.
Kto ci zabroni dednąć?
Ty.
Ja tam nawet się będę cieszyć.
I za to cię nienawidzę.
Dzięki.
No jeszcze się cieszy, ty. To jest dosłownie... Trzeba mieć.
Dzięki za ten miły komplement.
Tak. Właśnie widzę, jaki miły.
Bardzo miły.
Fuck, fuck.
Dedłeś.
Nie, ale bym dednął. Ale nie dedłem.
Szkoda. Szkoda.
Walnę cię zaraz.
A to sobie be. To be, to be, to be. Tak się mówi po angielsku, to be.
To be. <laughs> To be. Dobra, wszystko dobrze. Teraz tutaj słuchaweczki. Las. Dwa. Tysy. To chyba nie gra. Tu mikrofon. Tu jest drugi uśmieszek.
Ty nie grasz.
Tak dobrze jest. Lecimy dalej. Klopecka. Dwa takie typki.
Że kojarzę, to ten poziom trzeba już zamknąć.
I teraz trzy takie typki.
Dobrze. Wow.
Tu już jest zamknięte. Teraz robimy tutaj to. I teraz robimy tutaj to, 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 to. Teraz robimy tutaj to, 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 to.
Ogarnij się. Ups. Dobra.
Dobrze jest. Dobrze robię. Gites majonez.
Fajnie. Kurde, bo już zgubiałem. O, tutaj.
Ale mi nowość.
Co?
Że Michał zgubił.
Bardzo śmieszne.
Chmura wleciała we mnie, nic nie widzę. Cholera. Nic nie widzę. No widzę trochę, ale za mgłą. To będzie jedno, to będzie drugie. Wełna. Zes.
Kurde.
Co kurde?
Zrobiłem jedną rzecz źle. Bo to mi jest potrzebne.
Wow! Nareszcie się przyznałeś.
Ale to tylko jedno.
Zobaczmy, czy dobrze zrobiłem.
Ja to potem usunę.
Dobrze. Dobra, to teraz następny poziom.
To ślipi.
Teraz będziemy robić łeb. Dobra, zaczynamy głowę robić w końcu.
Ja kończę głowę, już włosy kończę.
<laughs> A ja zaczynam.
Nie jest takie trudne.
Dwa do przodu, tak? Tak.
On my harvest. O, tak.
Jak kończysz, jesteś dopiero w połowie głowy.
No co ty?
To jest połowa głowy twoja.
Teraz ślipię.
A zrobiłeś już oczodoły?
No. Oczy mam już.
Aha, to git. No to mówię, to się ciebie pytam, czy masz zrobione oczodoły.
No.
No to dobrze. To nice. A ty mówiłeś, kurde, że patrz, już kończymy, a mówiłeś, że będziemy to robić z 2 godziny. I co kłamiesz? I co kłamiesz, synek?
Stulpysk. Ja po kopciu. Ja po kapciu. <laughs>
O, żeż mordę kopany.
Skocz tu do mnie, będziesz hardcorem.
Nie trafię.
No właśnie.
Znaczy, nie dolecę, nie dolecę. Trafić to bym trafił, ale nie dolecę.
Ale ty malutki, to wygląda tak, jakby ja bym był... Tylko się nie obraź. Twoim tatusiem, a ty moim synkiem.
Zaraz cię zabiję.
<laughs>
<laughs> Za Chiny bym nie chciał mieć takiego ojca.
Czemu? Ciągle będzie tyrał, nie?
No tak. Słuchaj, nie, słuchajcie.
<laughs>
Wy też byście nie chcieli nigdy mieć takiego ojca, który się tylko śmieje, no. Pomyślcie. I który się zachowuje debilnie.
A znamy się? No kurde, spadaj, ty głupia chmuro!
Nie.
Przyczepiła się do mnie.
Kochacie.
I kto kogo tu zaraz walnie?
<laughs> Ja ciebie.
Oj, chyba się pomyliłeś.
No wzajem się jednocześnie walniemy, nie? I obydwoje padniemy.
Ja jestem w obydwu chmurkach.
Ogarnij dupę. Tak ci twój pan rozkazuje, ogarnij dupę.
No to coś się pomyliłeś.
Nie.
<gasps> Dead.
Ja się nigdy nie mylę. Haha, w końcu dead.
O matko, spadłem.
Oh my goodness!
Ogarnij się. O ja, my mamy spawna na dachu.
Jakiego spawna?
No zobacz, gdzie ja jestem, na dachu. To jest nasz spawn point.
Aha, bo przez przypadek, jak pamiętam, chyba kiedyś przestawiłem. Przez przypadek.
Musimy pójść do łóżka.
Ciesz się, przynajmniej nie będziemy musieli chodzić daleko, bo przecież mieliśmy daleko w lesie gdzieś spawna.
Musimy pójść do łóżka.
Ciesz się, że poszedłem, że ten, tak zrobiłem.
Musimy pójść do łóżka. To wtedy się zmieni spawn.
Nie, nie chcę się. Nie chcę.
Nie zdradzisz mnie, nie?
Dobrze, ale jeśli już to do osobnego.
Czemu?
Jezus, ty chcesz do jednego łóżka?
<laughs> Żartuję.
No mam nadzieję.
Ty już o tylko jednym myślisz, coś tak ci się chce? No, ale ze mną to na pewno nie. Ja ci to gwarantuję.
Mam nadzieję. No oby. Ja sobie też to gwarantuję.
No, następne chmury płyną na mnie.
Lećcie na Oskara! Lećcie na Oskiego!
Spadaj. Spadaj!
<laughs> Myślę, że... Oskar, Oski, Oski, Oski! Oski, spójrz na mnie.
<laughs>
Nie trafiłem. Widzicie, jaki on ma zaciek? On ma cały czas...
Zaraz tam wejdę do ciebie na tego skina i ci dam w mordę i mnie to nie obchodzi, czy twoje psy na mnie pójdą.
Chodź tutaj, no, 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 no. Skocz tutaj. Dawaj parkour, parkour, parkour.
Rzucę w ciebie tym.
Le parkour. No dawaj, trafisz? Coś nie wyszło, masz to na ramieniu. Gówno, prawda. Ła! Coś ci nie wychodzi, to...
Będę hardcorem. <laughs>
Coś tutaj?
Cały dirt był, <laughs> wyrzuciłem.
Idiota. Idiotyzm do potęgi entej. Ła!
Michał. Michał.
Czy ty ciśniesz? Co?
Gówno, gówno. <laughs> 1-0 dla mnie.
Na morci na jajach. To na cipie pomogę. Znaczy, nie wiem gdzie.
To się nagrywa, nie?
Wiem właśnie. Wytniesz to.
Nie.
No trudno, co nie? O.
Nie będę hamem, nie wytnę tego. <laughs>
A, bardzo śmieszne. Bardzo, bardzo śmieszne.
O, ci, którzy będą to oglądać, to na pewno się uśmieją. Jak my się tyramy. <laughs> Jaka musztra, ty.
<laughs> Spokojnie, nie zwracajcie na to uwagi. My tylko potrafimy się tyrać.
Taka musztra. <laughs>
My się tylko potrafimy tyrać, nie?
Ja cię tyram. Ty, tyram. Tyram cię.
Kurde.
Wiesz, że ja cię tyram?
Ja zamiast postawiłem dirta. Zamiast wełny postawiłem dirta.
Ale ja cię tyram.
Super.
Ja cię tyram.
<gasps> O nie, to skandal.
<laughs> Ale ty wiesz, że ja cię naprawdę tyram?
Super.
Sweet.
O. Nice. Idziemy spać.
Nie.
Ciemno się robi. A nie mam łóżka.
Mam to gdzieś.
Muszę ci usunąć ten admina, bo mnie wkurzasz już.
Nie!
Dlaczego nie?
Powiem ci, jak przestaniemy nagrywać, bo to, jak się tutaj znalazłem, ma zostać tajemnicą. Coś nie pamiętasz?
A. Jestem w chmurce. A, jestem Bogiem. Jestem w chmurze. Jestem w chmurach. Jestem Bogiem.
Boziu kochany. Czemu ty się urodziłeś?
Haha, jestem Bogiem. A no widzisz, no. Urodziłem się, bo się urodziłem.
A dlaczego się nie urodziłeś? Miałeś się nie urodzić.
Nie wiem.
Bo miała wyjść dziewczynka, ale wyszedł chłopiec. <laughs>
Nie. Oskar, Oski, dawaj kiedyś zrobimy sobie, znaczy nie kiedyś, tylko nawet niedługo wejdziemy, jak skończymy tą wieżę, to wejdziemy na nią i zrobimy sobie takiego screenshota naszych posągów.
Co? Ehe.
Tak na tapetę sobie nastawię. Ho.
<laughs> Będzie miał na tapecie. Yeah, aha. Tapeta.
Nie, siebie wetnę. <laughs> Bo oślepnę, jak będę na to patrzeć.
Tapeta. Michał.
Co?
Tapeta. <laughs>
To będzie na tapecie naszej, nie? Na tapecie.
Tapeta.
Weź się ogarnij.
Tapety to ma nasza nauczycielka od chemii.
Co?
No co, nie wiesz, jaka pani ma tapetę?
Kurde no, niebieskiej wełny, no, kurde no niebieskiej wełny. Nie chcę mi się, jak ja nie mam jak tu wejść już później.
No mi zabrakło brązowej.
It. Jak ja nie będę miał jak wejść.
Wełna mnie nie lubi. A ja tu nic nie widzę, wiesz?
Ała, to bolało mnie. Hopla.
Ja widzę światełko.
Światełko w tunelu. Kurde, gdzie ja wszedłem?
Światełko do nieba.
Kurde, ty nie zejdę stąd teraz.
O.
Muszę tak naokoło teraz ciskać.
Masz 4 brązowej wełny?
Mam akurat...
Cholera, wełny mi zabrakło.
O, trafiłem. Trochę to wygląda jak mikrofon.
No, bo to ma być mikrofon.
Twój. Ale u mnie wygląda, jakbym miał mikrofon od góry, od dołu.
Aha, no.
<laughs> Musiałem tak kombinować, musiałem jakoś zejść po niebieską wełnę.
Michał?
Tak?
Posie.
Teraz muszę sprawdzać... Co? Co to jest?
Ta wełna, którą rzuciłeś. A masz dla mnie brązową?
Aha. Mam. Ile chcesz?
To daj mi 4. 4.
No to... Rzuciłem ci.
Dziękować.
Akurat 4.
Jak się nią rzuci, to wygląda, jakbyś gówno rzucił.
Ble. Muszę posprawdzić, czy jakichś kolorów nie będę potrzebować, bo nie chcę mi się później wracać. Wezmę na wszelki wypadek jeszcze szary.
Fuck you.
Wezmę jeszcze na wszelki wypadek ten. Czarny nie będę potrzebował. Dobra, chyba wszystko. Jak mi zabraknie, trudno, mam to w dupie.
Tu jest u mnie czarno.
Jak mi zabraknie jakichś barwników, znaczy barwników, wełny jakiejś to, jakiegoś koloru, to mam to w dupie. No, fuck you. Aaaa! Boże święty. <laughs>
Boję się ciebie!
Sorki za to.
Ja się ciebie boję.
Siema. Siema, Michał, jestem miło mi.
Fuck, ja tam nic nie widzę, idę po coś.
Dobra, i teraz to muszę zrobić. Uff.
Na sztrycha idę.
Jestem. Wszedłem jakoś na górę.
Szkoda. Szkoda.
Czemu?
Nie wiem.
No właśnie.
O, mam glowstone. Bo mi zabrakło glowstone'a.
Po co ci glowstone?
Bo mam ciemno w skinie, nie? No ciemno jest tam w skinie w środku.
Gdzie masz cię? Aha, w skinie.
Matko, wyglądasz jak łysy zdzichu.
To jeszcze nie jest łysy zdzichu. Pamiętasz, jak kiedyś na planach ci pokazywałem? Łysego zdzicha?
To nie był zdzichu.
A nie, to był Heniu chyba.
No.
No, Heniu. Pokazywałem ci łysego...
Bakugan.
Bakugan bitwa, nie? I łysego Henia ci pokazywałem.
Fuck nie tu, fuck nie tu, fuck nie tu.
Fuck, nie mi tu.
Fuck nie mi tu, fuck nie mi tu. Zero faktur, zero faktur, zero faktur.
Ja ledwie coś widzę. Bo jestem w chmurce. Chmurka la la la, chmurka la la.
O, a do mnie kaczka wbiła do skina.
Wow. Super.
Wal się.
Kto, ja?
Tak.
Możesz ty.
Kaczka, cholero.
Kaczka, ty cholero jasna, no. To już doszczętnie odwala.
Nie, mi nie.
A komu? Mi?
No.
Kłamiesz.
Czemu nie?
Ty tylko kłamać potrafisz.
Ty tylko kłamiesz potrafisz.
Kłamać potrafisz, ty głuchy jesteś.
Cholera.
Cholera, cholera.
Ty wiesz, że cholera?
Co?
No.
Ale co?
No dużo.
Ale nie wiem. <laughs> Ile piesków?
A co?
Ile psów?
Gdzie?
Patrz, za tobą.
Gdzie są piesy?
Tam.
O fuck! Ile piesów?
Po co ci więcej? Po co ci więcej? Jeden ci wystarczy.
A tobie po co więcej? Dwa ci wystarczą.
No właśnie, no to ja nie idę po nie przecież.
No, ja też nie idę po nie przecież.
No to dobrze, bo myślałem, że już chcesz iść po nie.
No to dobrze, bo ja też myślałem, że chcesz iść po nie.
<laughs> Ogarnij się.
Dobra, to też się ogarnij. <laughs>
Dobrze.
Dobra, ja mogę uznać, że mój skin już jest skończony.
A jeszcze robię.
Cieszę się?
Raz, dwa, trzy.
Ui, jeszcze nie trafię?
No, nie trafiłem. O, bo już myślałem, że...
A co chciałeś zrobić?
O! Skoczyć do nieskończonego źródełka mojego wody, ale wpadłem obok.
Mojej wody. Mojej wody, powiedziałeś mojego wody.
To mojej wody. Ale spadłem obok.
Mojego wojewody. Mojego wojewody.
Ale spadłem obok.
Ja też kończę.
Ja tylko go w środku uświetlę.
A jak wygląda mój skin?
Jak łysy Heniu.
No zaraz ci walnę.
Nie wiem, nie widzę, bo mi się ładują tekstury.
To nie jest jeszcze... Tekstury.
Tylko usuń ten mikrofon, please.
Co?
Tylko usuń ten mikrofon z dirta, please. I zaraz ci powiem, jak wyglądasz, please.
A to potem usunę.
Bo ja please, tylko please, chcę sobie coś please zrobić, please.
Przestań plisować.
Pills? Pills czy please?
Please. Przestań plisować.
Bo ja zrozumiałem, przestań mi pulsować. Tylko że ja nie pulsuję.
Pulsować.
Krew mi pulsuje. Pum, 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 pum. Pum, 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 pum.
Ogarnij się.
Co za pępowina.
Aha. Dobra, i zakrywamy łeb. Będę miał już ten zakryty łeb. Mam dziurę teraz w mózgu.
Ale mi wiadomość.
Zaraz ci walnę, naprawdę.
O fuck!
Zauważyłeś w ogóle, że my cały czas jak jesteśmy wkurzeni na siebie, to mówimy zaraz cię walnę?
No.
Zauważyłeś to, że cały czas tylko to samo mówimy. Zaraz cię walnę, zaraz cię walnę, zaraz cię walnę, zaraz cię walnę, nie?
No zaraz cię walnę.
Bez sensu.
Bez sensu, a to gadamy.
No, bo my jesteśmy bez sensu.
Nareszcie się przyznałeś.
Mówiłem, my jesteśmy bez sensu, czyli ty też.
No ale ty też.
No, ja też, ale ty też.
<laughs> No ja też, ale ty też.
Dobra, zamknij się już.
Dobra.
Kurde.
Dobra, ja mam już prawie oświetlony cały. Jeszcze tylko łapa została. I przenosimy się do mózgu. Zostało mi pomarańczowej wełny.
Mus.
Jeszcze dużo. To sobie...
Ty, a ja się zastanawiam, co ja zrobię z resztą mojej pomarańczowej mojej wełny kolorowej.
Ja sobie zostawię na później. Oj fuck, no chmury tu widać.
Może jeszcze kiedyś będziemy budować. Może jeszcze będziemy coś kiedyś budować, nie?
No, kto wie?
Nic nigdy nie wiadomo.
No właśnie.
Ło, prawie bym spadł. I gotowe! Mój skin też ogłaszam za ukończony, tylko muszę jeszcze pousuwać ten cały dirt i będzie wszystko gites majonez. Mogę sobie komendą przywołać ten, łopatkę, bo mi jest potrzebna.
Jedną.
Dobrze, jedną łopatkę.
A ja włażę na dach.
Wezmę sobie dwie szufle ten, stone'owe.
Szpachlą odbierzemy. Masz Wałęsa, akurat na Snickersa. Masz otwartą lodówę i ci się zaraz rozmrozi.
Co ty powiedziałeś?
No lodówa ci się rozmrozi, bo miałeś otwartą.
Aha.
Uwaga, uwaga na głowę, bo dirt leci.
Wow, ale to wygląda.
Uwaga na głowę, bo dirt leci.
Dobra, Michał, ja to dalej nagrywam. Ty gadaj do nich co chcesz, a ja za chwilę przyjdę, gdzieś za 2 minutki.
Dobrze. Więc Oskar sobie poszedł, a ja zrobię dzionek, bo mi się robi nocka. A my się tyramy, naprawdę masakra. Mhm. Sio. Okej. Okay. Przeteleportuję się do Oskara. Od Oskarka. Do Oskara. O Jezus, jestem w Oskarze. Oj, nice. Very nice. Sweet. Ładnie to wygląda. Tak, ładnie to wygląda, ładnie. <laughs> Jestem w kadrze. Nie, dobra, nie będę się wygłupiać. No i nice. Nie widać nawet, że mój skin jest trochę niższy. I walnę sobie za chwilę takiego screenshota. Stąd. Mam dirta? Mam dirta. Dobra, i niech mi tylko znikną teraz te chmurki i za chwilę walnę screenshota. I poproszę Oskara, żeby pokazał screena. Na koniec filmiku. No, głupie chmury. Wezmę sobie na chwilę na fast.
Dobra, jestem.
Wszystko wiem. No, Oskar?
Warty i gotowy, ale nasze skiny zarąbiście wyglądają.
No właśnie wiem. Oskar, słuchaj. Ja sobie wezmę teraz, niech tylko znikną chmurki ze skinów. Ja zrobię screena, nie? Ładnego, takiego i ten, pokażę na koniec filmiku, dobra?
No ja teraz to nagrywam, nie?
No, a ja zrobiłem sobie screena właśnie. Co na tapetę ustawię.
Też ustawię na tapetę.
Wow.
O, tu jesteś.
No, bo ja robiłem z tak wysokości, bo tak jest ładniej.
Pożycz mi łopatę.
Bardziej zniszczoną czy mniej zniszczoną?
No, bardziej.
Masz. Ui, skiny, skiny. Mój ładniej wygląda.
Nie mój.
Nie, żartuję. Nie, żartuję. Obydwa ładnie wyglądają. O.
Mam dirta, mam 3. Daj mi dirta.
A co ty chcesz zrobić? To samo co ja.
To.
No to dobra, prześlę ci przecież.
Nie, daj.
Prześlę ci screena.
Daj!
Bor, daj.
Dziękuję, że na mnie wyplułeś.
No. Proszę. No, kurde, nie mogę wejść. Mój strych, muszę wyjść ze strychu. Idę coś zjeść. Oskar, a ja się tak myślę, że może na następny odcinek włączymy potwory, co? I sobie wyruszymy w jakąś podróż fajną.
No.
I włączę potworki, żeby była jakaś tak normalna podróż. O, moje pieski stoją. Upsi. Za chwilę będą mi łazić po całym pokoju. Tu siadź.
Screen mi się już zapisał.
Fifi. Fifi.
Już mam screena.
Siad, dobrze. Masz screena?
Ta.
We are the champions. A jak twój piesek?
Jest, mój piesek siedzi. O właśnie, wy chyba nie widzieliście jeszcze mojego pieska.
Siedzi. Nie, on stoi. Twój piesek stoi.
Siedzi. No, u ciebie stoi.
Stoi. No, możliwe. Krowa! Zabić krowę!
Kała zabijesz?
O, nice. Tak, zabiję kała. Zabiłem kała. O, tam są dalej kały. Se pójdę. Kały idę zabić. Chodźcie, kały.
Taką podróż robię po domku swoim teraz.
Nie. Kał nic nie dał. O, dobry kał. Jeszcze trzeba kilka znaleźć kałów i będzie dobrze. Nie jestem świni, nie chcę owce, chcę kały.
To jest mój zarąbisty pokój, jak widzicie.
Przecież widzieli to w poprzednim odcinku, człowieku.
Wiem, ale to jest tak fajnie. Tak fajnie wygląda.
Znaczy jeszcze w poprzednim odcinku, w poprzednim odcinku zaczynaliśmy budować. Ładnie mi się wkomponował ten kaptur taki z tyłu. No kały, gdzie jesteście? Szukam kałów.
A oto mój piesek. Dzisiaj sobie go nabyłem.
Gdzie?
Lucky.
Ale gdyby nie ja, to byś nie znał ten. Nazwy dla niego.
Ojeju, no dobra, fajnie.
5 zł poproszę.
Lucky. Szczęściarz.
5 zł, no 5 zł poproszę za imię.
No spadaj. Zaś ci walnę.
Nie, nie odpuszczę ci. Nie odpuszczę ci.
Mój piesiek, tak siutka moltka. Chcieć papu?
Przedzieram się przez krzaczory. Wyruszyłem w podróż. W poszukiwaniu kałów.
Damy ci papu? Masz pork chop.
Pork chop.
Nieusmażony, ale masz.
No, jak ty się ten, znaczy, co ty robisz z psem?
Nie mam czym smażyć.
Trujesz go. Laki, nie jedz tego, bo zatruje cię on. On chce cię zatruć.
Zjadłeś?
Uwaga! Tarzan!
Zjadłeś.
Ło, nie trafiłem.
Masz drugi. No i gdzie ty na lodówę wlazłeś?
Na lodówkę ci wlazł. Coś widać, że lubi twoją lodówkę.
Siad.
Znaczy ogólnie twój pokój lubi, ale ciebie nie lubi coś.
Haha. Zsuwaj się.
Słuchaj, dupsko.
Lucky. No idź. Idź, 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 idź.
No kurde, no kały, gdzie jesteście?
No, no idź. Tam grzecznie, piesiek. Tak, tak. O, tak grzecznie. Trochę.
Oskara, co w ogóle będziemy w następnym odcinku robić? Będziemy wyruszymy w jakąś podróż, czy co?
Nie wierzę, że zrobimy.
A dobra. O, i zrobimy ten mechanizm, ten, anty coś tam, ten, włamujący się.
Antywłamaniowy.
Antywamujący się. Już nie będzie można włamać do pokoju.
Nie.
Zrobimy go.
Wiesz, gdzie ja zrobię?
Gdzie?
Bo my będziemy robić przejście do skinów pod tymi fontannami.
No i?
No i tam to będzie. Pod tym.
Dobra. Pomóż mi znaleźć lepiej kały.
Co? Pały?
No znajdź kały. Czyli krowy. Pomóż mi znaleźć.
Aha. Dobra, to już tego nie nagrywam. Już to kończę. Dobra. To komentujcie, subskrybujcie mój kanał na YouTube, oski544.